Witam wszystkich na kolejnym etapie. Dziś lecimy z matami, czyli to będą ćwiczenia, czyli kolejne narzędzie. I to już mi się wydaje, że będzie dużo cięższe od tego wcześniejszego, no ale zobaczymy. Też sobie odcinki podzielimy tak z każdym tym. O, trochę mi się tu zeszło to matowanie na ekranie, że tak powiem. Mogłem szybciej to zrobić. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu i schodki. Dobra. No z tym to nie powinno być problemów. Chociaż to już jest cięższe. Ops. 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 A tu. Tata nie daje. No i mat. Dobra. Oj, pata dała. Jeszcze raz. Właśnie tutaj czegoś nie dałem. Nie wiem czemu. Coś tu się buguje czasem. E, idziemy tu. Tu i tu. W ogóle ten koń nie jest niepotrzebny przy matowaniu. Chwila, bo znowu pata dam. To też tam kiedyś próbowałem. Oj. Kurczę. Tu.
Okej. Chwila. Jak to się robiło? Tak? Dobrze. No jak to nie jest takie prościutko. Okej. No to to chyba jest jeszcze jednak do podszkolenia, bo dość ciężko to idzie. Lecimy dalej. No to tu po prostu już chyba się... Coś mi tu przeskakuje cały czas, nie wiem czemu. Znowu mi przeskoczyło. Kurde, za każdym razem mi teraz będzie przeskakiwać. To jest. To są po prostu takie pierwsze łatwe maty. Hmm. Hookmate. Nie wiem, co to jest hook. Wydaje mi się, że to... O nie, no właśnie. Eee... Tu może? Tak. Tu. Plus tu. Plus tu. Szach. Nie. Musi być je-, mat w jednym, nie? Może tu? Nie. Kurde. No to tego to nie wiem. Aha, czyli nie musi być mat w jeden. Kurde.
Dobra. Anastazja Mate. Z tego, co mi się wydaje, to było jakoś tak dziwnie. Nie. Też nie. Hmm. Dobra, wymyślmy to. Tu? Tu? Tak. Dobra. To już wiem, o co chodzi. Po prostu skoczek musi blokować tu. Hetman przychodzi tu i wieża kończy całość. Znowu mnie przeskoczyło. Anastazja Mate. Eee, I te czarnymi. Aha, czyli tu, tu i wieża. Dobra, to jest łatwe na siódmej linii. Takie maciki. Cyk, cyk, cyk. A, i coś zrąbałem. Jeszcze raz cyk, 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 cyk. Dobra. To łatwe. A tu co? Kompletnie nic nie widzę. A! Teraz hop. O, to sprytne. Szach. Pomyślmy. Tu. Nie. I teraz dopiero. Dobra. No i dwóch nie zrobiłem, bo się przewinęło, nie? Tu. Podstawka. Dobra, nie wiem.
Nie no, bez kitu, nie wiem, co tu, tu może chodzić. Nie. A, o kurde, o tym to nie pomyślałem nawet. Dobra, to już zrobiłem. Okej. Dobra. Bicie. Bicie. Nie, muszę... Dobra, bicie. Tu. Też nie. Bicie. Zwijam. Tu, tu, tu. Tu jest mat. Wszystkie zrobiłem? Wszystkie. No, czyli te, te maty a, nie są jeszcze tak dopracowane, jakby mogły być. Także no, trzeba będzie nad tym popracować. I widzę, że to już jest sporo cięższe niż te wcześniejsze. Także, także co? Tyle na tyle, siedem procent zrobione. Myślę, że jutro jeszcze coś sobie po, poklikam i, i nagram coś, nie? Także do, do następnego byczki. Widzimy się na matowaniu.